Czy to będzie dobry książkowy dzień? No zobaczcie, przychodzę dzisiaj z rowerami, nie jednym, bardzo wieloma rowerami. To jest książka napisana przez Andrzeja Komendzińskiego, który jest no pasjonatem, człowiekiem bardzo wkręconym w rowerowy świat. Wszystko, co chcielibyście wiedzieć o najdoskonalszym pojeździe w historii ludzkości. Patronuję tej książce z zachwytem, bo bardzo, bardzo lubię takie edukacyjne książki, w których bierzemy jeden temat, rozkładamy go na czynniki pierwsze i możemy odpowiedzieć na wszystkie dziecięce pytania. Zaglądamy. Nazywam się Anna Jankowska, jestem pedagogzką, tworzę blog Aktywne Czytanie, książki dla dzieci i młodzieży oraz podcast nie tylko dla mam, gdzie są odcinki, w których zachęcamy dzieci do tego, żeby po prostu wyszły z domu. Ja wiem, to jest taki dziwny świat, w którym trzeba zachęcać dzieci, żeby wyszły z domu, no ale jest jak jest. I teraz słuchajcie, no rower jest jednym z takich wynalazków, które zachęcić bardzo mogą. My tutaj poznajemy całą historię powstania rowerów i tego, jak się zmieniały przez lata. One mają już dwieście lat. To jest w ogóle taki fajny spis treści. Zobaczcie, jak pomysłowo ilustracje tutaj są genialne. I chcę Wam powiedzieć, że ilustrował też autor. I gdyby się ktoś zastanawiał, e, no rowery, co takiego fajnego jest w tym rowerze? Bach, proszę bardzo, tutaj mamy wszystko wypisane i cudownie to jest wypisane, bo tak, rower jest efektywny, jest ekologiczny, jest praktyczny, zdrowy, daje wolność, jest mnóstwo rzeczy, które możemy na przykład powiedzieć naszym dzieciom, jeśli chcemy je, wiecie, ściągnąć z kanapy i zabrać na wycieczkę rowerową. Róbmy to jak najczęściej. Tutaj jest historia, czyli cała ta ścieżka historyczna, jak powstawały rowery, jak się zmieniały. Dodatkowe informacje, oczywiście dla wszystkich miłośników zaglądania, rozgrzebywania, bardzo wiele dzieci chce wiedzieć, z czego składają się poszczególne maszyny, rzeczy. No i tutaj mamy rower w całej swojej okazałości rozłożony na czynniki pierwsze. I teraz zobaczcie, tych rowerów najróżniejszych jest bardzo, bardzo wiele. Na przykład górski. I z racji tego, że robił to specjalista, w sensie pisał tę książkę specjalista, mamy tutaj bardzo szczegółowe informacje, do czego to się może przydać, jakie były pierwsze rowery górskie, to mają charakterystycznego dane rowery i oczywiście gdzie można je wykorzystywać, bo można nimi jeździć, że tak powiem, po wertepach, ale są też na przykład rowery torowe. Zobaczcie, ile ich tutaj jest. Dobrze znam B M X-y, wspominam je ze swojego dzieciństwa i zobaczcie, tutaj jeszcze mamy dodatkowo różne sztuczki na tych B M X-ach. No, robiło się, robiło tandem. Zawsze marzyłam o tandemie, nigdy nie miałam okazji. Rower pocztowy. Zobaczcie, ile ich tutaj jest.
A to nie koniec, no bo właśnie, o, szukałam tego i pięknie mi się otworzyło, przypadek, nie sądzę, bezpieczeństwo na rowerze, bo nie ma po prostu, nie ma odstępstw, nie można sobie powiedzieć, a rower to tylko taki pojazd delikatny, nic się nie może stać. Oczywiście, że może się stać, więc już nawet nie wspominam o kasku, tylko o wszystkich innych zasadach bezpieczeństwa rowerowego dowiemy się z tej książki. No i oczywiście zasady ruchu drogowego, z którymi można nasze dzieci zapoznawać już no, od samego początku praktycznie. No i dbamy o ten przedmiot, słowniczek. Zobaczcie, jak kompleksowo opracowana książka, a do tego no piękne ilustracje i masa wiedzy. Dajcie mi koniecznie znać, czy wkręcicie się w tę rowerową przygodę. To co? Czytamy?